Witajcie, tak jak pewnie wielu z Was z niecierpliwością oczekuję czwartej części Matrixa, która ma być niedługo i ma ponoć być jakaś niesamowita i jeszcze bardziej zakręcona niż wcześniejsze wersje. W każdym razie subskrybuję taki kanał, który się nazywa Matrix Explained i tam są różne ciekawostki dotyczące, yy, dotyczące filmu Matrix i wyjaśnianie pewnych rzeczy, drążenie pewnych, pewnych aspektów do wyjaśniania. Yy, I okazało się, o czym nie wiedziałam, że kultowe zakończenie... Coś leci. Coś leci. E, leci ptak. Muszę się dokształcić z ptaków. Wygląda jak jastrząb, ale nie jestem pewna. W każdym razie okazało się, że zakończenie pierwszej części trylogii Matrix początkowo było zupełnie, zupełnie inne, ale zostało zmienione, ponieważ zrobiono tak zwane badania rynku i się okazało, że ludzie nie zakumali, o co chodzi. I się okazało, że to oryginalne zakończenie ma zupełnie inny wydźwięk. I to nie jest kanał o twoje filmy kropka p l, ani nic takiego, tylko o rozwoju. Ale wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne to zakończenie. Przypomnę wam, pierwsza część Matrixa kończyła się tym, że tutaj Neo owszem umiał tym, z tymi kulami machać rączką i kule na niego nie leciały i na końcu on dzwonił przez telefon i mówił, że wiem, że się boisz, ale że tutaj generalnie, generalnie cię wyzwolę, tak? Wiem, że się boisz, ale, ale czeka wyzwolenie, czeka nowy świat i w ogóle. I to brzmiało tak bardzo rewolucyjnie. Też na końcu leciała piosenka Rage Against the Machine, więc było rewolucyjnie. No i się okazało, że w tej wersji oryginalnej generalnie chodziło o coś innego. Nie chodziło o wielkiego zbawiciela, który was wyzwoli i obali Matrix, tylko chodziło, chodziło o przemianę wewnętrzną każdego z nas. I się okazało, że nikt tego nie zakumał, więc zrobili wersję taką um, rozrywkowo-sensacyjną. E, I podlinkuję wam oczywiście do mm, kanału Matrix Explained i do tego wyjaśnienia. Tutaj sobie spisałam po, po angielskiemu, po, angiels, po angielsku zakończenie. E, postaram się to w miarę e, przetłumaczyć. E, to, co Neo mówi przez ten telefon. E, to się okazało, że on dzwoni. Nie wiem, może ja też nie skumałam w tej pierwszej części, mi się wydawało, że on dzwoni do, do tego przykła- przykładowego Jana Kowalskiego i mu mówi, wiem, że się boisz, ale tutaj generalnie zaraz cię odłączę i będziesz szczęśliwy. A się okazało, że to generalnie nie o to chodzi.
W tej wersji oryginalnej on komunikował się z tym światem maszyn i próbował z nim, z nimi zrobić coś w rodzaju rozejmu. I tutaj brzmiało to tak. Wierzę głęboko, że oboje chcemy, żeby ten świat się zmienił. Wierzę, że Matrix może zostać, i to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, więc słuchajcie, wierzę, że Matrix może pozostać naszą klatką albo może stać się naszym kokonem. I właśnie tego słowa, bo tu jest, występuje słowo chrys, chrysalis, czy coś takiego, pewnie źle wymawiam. I to jest jakieś, i tak jakieś takie określenie kokonu, właśnie z którego się wykluwa potem motyl, tak? Tylko że to jest taka jakaś bardzo fachowa nazwa i się okazało, że większość Amerykanów nie zrozumiała, o co, o co chodzi z tym, z tym kokonem. W każdym razie ten Matrix może być naszym, naszym kokonem i to właśnie pozwolili, pozwoliliście, pomogliście mi zrozumieć, że żeby być wolnym, naprawdę wolnym, nie możesz zmienić klatki, tylko musisz zmienić, zmienić siebie. I to jest kluczowe, bo często jest, że Matrix, ucieczka od Matrixa, obalimy Matrix, wyzwolimy się z Matrixa, będziemy żyć poza Matrixem. Ale tutaj chodzi o to, żeby być, rozwijać się i być wolnym tutaj, w tych warunkach, w których żyjemy i wtedy możemy tutaj wytworzyć coś wspaniałego. I podobny był motyw w filmie, który jest na mojej playliście filmów przebudzeniowych, w filmie Mroczne Miasto, że też była tam była jakaś taka eksperymentalna planeta i ludzie byli jakoś właśnie w takiej jakby klatce, ale w momencie, gdy główny bohater nauczył się siłą umysłu zmieniać tą rzeczywistość, to ta planeta stała się właśnie, on się przekokonował, tak, i stał się tym motylem i on zaczął, to jest, są jednak odgłosy radości. Eee, eee, no i nie była to już jego klatka, tylko on był twórcą, e, twórcą tej rzeczywistości. Mm, więc Matrix może być miejscem wzrostu e, i mo- te relacje między światem maszyn a światem ludzi mogą ewoluować w coś lepszego. E, że na początku on postrzegał te Matrix, ten świat jako świat pełen e, granic, ograniczeń, e, zasad, kontroli. Ale teraz postrzega to już nie jako więzienie, widzi w tym wszystkim nadzieję i widzi, że, widzi, że wrogowie mogą pozwolić nam wzrastać i widzi, że jest to świat, w którym wszystko jest możliwe. I że może tu powstać świat, w którym wszystko jest możliwe. I ten jego monolog kończy się tym Nie mogę ci powiedzieć, nie mogę ci powiedzieć, jak tam dotrzeć. Wiem tylko, że jeżeli potrafisz uwolnić swój umysł, znajdziesz drogę. Czyli znowu, znowu, droga do rozwoju, droga do wolności, droga do szczęścia jest w środku. I bardzo często gdzieś się zapętlamy, że i, i szczególnie teraz, tak, bo, bo, bo pewne yy, mamy pewne coraz więcej różnych zasad, kontroli i wielu z nas czuje się jak zamknięci w klatce, tak? Ale tutaj chodzi o to, że czy potraktujemy tą sytuację, w której się znajdujemy, jako klatkę, czy jako taki kokon, gdzie zaglądamy do środka, przetransform-, przetransformowujemy, <laughs> przemieniamy w środku to, co mamy, przerabiamy te nasze lęki, traumy i szukamy, jakie możliwości, co tu i teraz mogę zrobić, jak mogę wykreować szczęśliwy świat, jak mogę cieszyć się życiem. I owszem, są strefy, gdzie są ograniczenia, ale tutaj nie chodzi o to, żeby od tego uciekać, uciekać z tego świata, tak? Bo to są takie pułapki przebudzenia, że, że owszem, takie narzędzia jak medytacja, jak, nie wiem, ćwiczenia oddechowe, różne ceremonie są bardzo przydatne i pomagają w rozwoju, ale często ludzie traktują je jako ucieczkę, ucieczkę od tego świata i potem wracają z medytacji i znowu sobie tu nie radzą i medytują i to jest takie ucieczkowe. A tutaj chodzi o to, żeby wykorzystać te narzędzia i przemienić to życie. To właśnie tu chodzi o tą twoją relację z panią Krysią ze spożywczego, a nie tylko, żeby medytować samotnie na górze. I tworząc te relacje, budując więzi, zmieniamy, zmieniamy tą rzeczywistość i możemy tu stworzyć naprawdę raj na ziemi, mimo, mimo wszystko, tak? I chodzi o to, że yy, zdawałam maturę z historii, więc wiem, jak wyglądał świat i żadne czasy nie były dobre. Chyba żadne. Zawsze ktoś kogoś coś mu robił, nie będziemy tu wchodzić w brutalne szczegóły, um, ale zawsze było trudno, ale zawsze ludzie znajdowali y, sposób, żeby przetrwać, żeby żyć dalej, żeby budować swoją rzeczywistość, żeby przychodziły na świat dzieci, żeby się cieszyć. I tak naprawdę świat ludzi bywa różny. Um, ale teraz jak wyjdziecie sobie do lasu, tak, mamy tutaj, proszę, niebieskie, niebieskie niebo, rośliny kwitną i wszystko toczy się po staremu, tak? I chodzi o to, że w momencie, gdy znajdziesz w sobie tą siłę życiową, tą energię, żeby pomimo wszystko przetrwać i żyć dalej, żeby ewoluować, żeby się rozwijać, to jesteś w stanie to zrobić, tak? Jesteś dzieckiem Matki Ziemi i tak jak po zimie, zimą pozornie wszystkie drzewa są martwe, tak? Rośliny są martwe, w ogóle śmierć, zima, zima to śmierć, ale wiosną wszystko wraca do życia. I ty też, mimo że jesteś pozornie w jakiejś klatce, w czymś, to tak naprawdę jesteś w kokonie i ulegasz transformacji i możesz to wykorzystać w dobrym celu, żeby się rozwijać, żeby się cieszyć życiem i żeby było fajnie. Tak, i właśnie skończyłam. Się dużo dzieje. Jeszcze tu macie śpiew ptaków, może się nagra.
Śpiew ptaków, wieje wiatr, przed chwilą był deszcz, więc dużo się dzieje. Korzystajcie ze słońca. Lata bąk. Dobrze, do zobaczenia. Pa.